Dzisiaj będę lektorem takim. Stalewiak będzie przyspieszał i zwalniał. Tak więc sobie tutaj widzicie na początku to będzie wysadzanie reszty pałczych. Zostało mi jeszcze i powiem wam, że są zajebiście żywotne. One cały czas z góry lekko puszczają korzonki i także tam poletko, które może widzicie albo będziecie widzieć, ładnie to wszystko pięknie zarośnie. To jest kwestia, myślę, 2-3 tygodni i pokażą się kłaki. Oczywiście trzeba będzie to podlewać, trochę nawozić i jakoś to tam będzie rosło. Kolejna sprawa. Chciałbym trochę opowiedzieć o wyjeździe. Startujemy na Śniardwy, chyba w sobotę, niedzielę raczej do Karli. Zajedziemy, potem jadę do Węgrowa. Potem chcemy dojechać do Gór Świętokrzyskich i może wracać po drugiej stronie Polski, bądź środkiem, czy Opole, gdzieś tam Wrocław, Taczanów. Może zajadę do ciebie, wiesz o kogo chodzi, do ciebie mówię, może oglądasz. <laughs> Także szykuje się taka podróż, z której będę oczywiście relacjonował. Coś fajnego jak się znajdzie i w ogóle. No, także jak coś, piszcie śmiało w komentarzach albo na maila, czy gdzieś tam można zajechać. Oczywiście bym wolał zajechać do osób, które mnie oglądają, które już trochę znam, wiecie, zaufanie. No, taka sytuacja. I teraz zostało do przesadzenia musa balbisiana. Oczywiście poprzesadzałem brugmansję podwójną, potrójną. Widzieliście na filmie albo widzicie. No nie widzę, bo ja muszę zgrać teraz głos, dlatego tak mówię, nie? Wiecie, to montażysta tak ma. Trzeba pomyśleć czasem, co powiedzieć, kurde, żeby to potem się zgrało. Dobra. Idę robić ten film. Trochę skomplikowane to będzie. Ale po tym filmie wpadnie jeszcze o Waszyngtonii. Zobaczycie, ja szoka przeżyłem. Naprawdę ekstra rośnie teraz. Niebowzięty po prostu jestem. Nawóz robi robotę. No i daktylowca jeszcze kanaryjskiego. A jutro wrzucimy jakiś odcinek o Juanensis. No, trzymajcie się. 3, 2, 1. Na razie. Dzień doberek. Przyszedł czas na musa balbisianę. Patrz ta, jak się wypięło. Wypięło, wydeło. Ale to jest gatunek, który tak średnio rośnie w gruncie. W tym roku trafi z powrotem do kastry. No ma chyba 40 litrów. Ogólnie to nie potrzebuje jakichś wielkich, bo za dużo korzeni to może nie ma, ale ładne, zdrowe. To te są najważniejsze, te ssaki wodne. <laughs> No właśnie. Teraz dziecko bierze to w ręce. No co? No podnieś. Zobacz, czy lekkie. Nie, postaw to! Żartowałem! <laughs> Bo teraz jest problem. Dlaczego sadzę już w kaster? Bo nie mam miejsca za bardzo, powiem wam, gruntować. No i ja teraz...
A to nie jest lekkie, to nie jest ciężkie.
Myślę... Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Mam sadzonkę balbisiany, jak coś, pisać.
To nie jest ciężkie.
Pokażę zaraz. Pójdziemy do niej. Korzoniki już wyłażą. Także za tydzień to może być jeszcze raz taki, na pewno liść wyjdzie. Znaczy jeszcze raz taki liść. Wiadomo, na początku są jakieś tam defekty, ale tym się nie ma co przejmować. Wszystko jest git. No jutro raczej zrobimy odcineczek z wysadzania Juanensis, bo kurde, mam tu takie wielkie patalangi. Też pomyślę, czy pójdzie w kastrze. No zobaczę jutro. Zobaczę jutro. O, Tytan puszcza kolejny odrost.
Ej, rękawice, bo mnie bolały palce.
<laughs> Dobra, tam, łapaj. Tak, narybek się uczy. O, ciśnie.
Weź.
Ciśnie. Uważaj, stój, no gdzie w banana chcesz wejść?
No stój, bo mnie palce bolą.
Zobacz z tyłu, tak bliżej siebie dwa. Albo czekaj, musimy obmyśleć plan. O, przy okazji.
Nie planów nie masz.
Albo o palmach osobno nagram. Ale patrzcie, wystawiłem ogroma. O, normalnie puszcza potężne liście, ale to powiem, dlaczego puszcza potężne i dlaczego tak dobrze rośnie. No zaraz się, to w następnym odcinku nagramy.
Dowiecie się w swoim czasie. Ciąg dalszy nastąpi.
Czyli po tym odcinku. Dobra, teraz tak, szkoda mi trawy wszędzie, bo no po bananie zostaje taka dziura, nie? Wiecie, o co chodzi. Ale, o, tu Klaudia, stacjonujemy go. Nie, tu stała ziemia, łap, tutaj. Idziemy. Dobra, ten kawałek to już tam. O, cyk, pyk, postaw tu. Najgorsze to są te mrówki. Mrówki, jeszcze raz mrówki. Ech, tu jest podlane.
No jesteś taką mrówką.
No trochę tak krzywo stoi, albo krzywo posadziliśmy.
Jak się posadziłeś?
Nie jest źle. Dobra, tam, wyprostuję się. Pokaż, Klaudia, jaki jest mały. Potem na koniec sezonu porównamy, jak nie zapomnimy. Coś takiego. Dobra, to na tyle na ten odcinek.
Może urosnę.
Ty urośniesz?
2 metry.
No tak nie za bardzo, bo... Nie wiem, koza byś już wyglądała. Dobra, kręcimy teraz o palmach. W następnym odcinku. Na razie. Dobra, znikam robić film. Na razie.